Teraz tylko kręcisz.
Witaj, przechodniu. Chciałabym dzisiaj powiedzieć, kto wyswobodził moje życie. Jestem tutaj też dlatego, że chcę, aby twoje życie zostało wyswobodzone. Kochani, nazywam się Katarzyna Grodzka i dwa lata temu głoszona mi była pełna Ewangelia. Ale jako osoba bardzo religijna, wychowana w tym kraju, która myślała, że dobrymi uczynkami, sakramentami, różnymi praktykami religijnymi zasłuży sobie na zbawienie, to ciężko było mi przyjąć, że Jezus poniósł każdy mój grzech, że to Jezus pokonał śmierć, że to On wziął każdą moją winę, że tą winę, która należała się mi, wziął On. Ciężko było mi uwierzyć, że to On spłacił dług. Ciężko było mi przyjąć, bo moje oczy i uszy były na uwięzi przez system religijny. Ale kochani, ja jak każdy z was urodził się z wielkim, z małym ziarnem wiary. Ziarnem wiary, który jest głęboko ukryty w twoim sercu. I we mnie było ogromne pragnienie, aby znać Jezusa Chrystusa osobiście, aby po śmierci pójść do nieba. Chciałam mieć tego pewność, ale żyjąc w systemie religijnym nie miałam tej pewności. Nie wiedziałam, co stanie się ze mną po śmierci. Nie wiedziałam, czy przez te dobre uczynki i przez te różne rytuały religijne zasłużę sobie na niebo. Nie chciałam tak żyć. Nie chciałam tak żyć. I zawołałam do Jezusa Chrystusa. Zawołałam, że chcę Go poznać takim, jaki jest naprawdę. Zawołałam do Niego z głębin moich serc, z głębiny mojego serca, że nie chcę tak żyć. I głoszona mi była pełna Ewangelia. I moje serce się poruszyło. Wiedziałam, że głoszą mi teraz prawdę. Że to jest prawda, że prawdziwy Jezus to nie ten, który jest ukryty gdzieś w tabernakulum, ale to żywy Bóg, który panuje. To żywy Bóg. Ja takiego Jezusa chciałam znać. Boga mocy chciałam znać. Boga życia chciałam znać. I wiecie co? Podjęłam decyzję w moim sercu i uwierzyłam. Uwolniłam wiarę, prostą wiarę w dzieło krzyża. Uwolniłam prostą wiarę W to, co Jezus Chrystus zrobił dla mnie ponad dwa tysiące lat temu, że to On zgładził mój grzech, że to On zgładził każdą konsekwencję mojego grzechu, że On pokonał diabła raz na zawsze, że On prawdziwie wstał z martwych w ciele, jak powiedział. Ja w to uwierzyłam. Wtedy nie znałam Słowa Bożego, które mówi, że kto wezwie imienia Jezus, zbawiony będzie. Ja, kochani, uwierzyłam i podjęłam decyzję, że ustanawiam Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Wtedy też nie czytałam Słowa i nie wiedziałam, że jeżeli uwierzę i ustanowię Go swoim Panem i Zbawicielem, będę żyć na wieki. To On, Jezus Chrystus, załatwił mi wejściówkę do nieba. I nie ma innych pośredników. Tak kiedyś też myślałam. Nie ma innych pośredników. Między Bogiem a człowiekiem jedynym pośrednikiem jest tylko Jezus Chrystus. I uwierzyłam też i w to. I stałam się obywatelem nieba. Dzisiaj przeżywam życie z żywym Bogiem. Nie jakąś enigmatyczną postacią, którą mi kiedyś przedstawiano w kościele, ale z żywym Bogiem. I dzisiaj to jest dostępne dla ciebie. Możesz poznać Boga życia. Możesz poznać Boga mocy. Możesz poznać. Możesz uwierzyć dzisiaj, podjąć decyzję i stać się obywatelem nieba. Dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki temu, co On zrobił na krzyżu i zmartwychwstał. Dzięki temu twoje życie może być w pełni wyswobodzone. Do ciebie należy ta decyzja. Nie czekaj do jutra. Jutra może nie być. Zapytaj się dzisiaj w domu sam siebie, czy masz pewność zbawienia. A jeżeli nie, to spokutuj, że dotychczas żyłeś bez Boga. I dzisiaj podejmij decyzję, że wierzysz w to, że Jezus Chrystus poniósł należną Tobie karę i zmartwychwstał prawdziwie w ciele. Będziesz zbawiony. Będziesz zbawiony tutaj na ziemi. I rozpocznie się Twoja droga z Bogiem. Droga pełnych błogosławieństw, zwycięstw, wolności od chorób, od zaburzeń.
Dzisiaj możesz być wolny w imieniu Jezusa Chrystusa. Możesz podejść do mnie dzisiaj. Mogę modlić się o ciebie, jeżeli chorujesz, jeżeli jesteś zniewolony. Mogę modlić się o ciebie dzisiaj. Nie bój się. Nie bój się. Podejdź tutaj dzisiaj do nas. Dzisiaj weź swój cud. Dzisiaj sięgnij po dar zbawienia. Dzięki prostej wierze i prostej decyzji w dzieło krzyża Jezusa Chrystusa. Ustanów Go dzisiaj swoim Panem i Zbawicielem, a zbawiony będziesz. Amen.